Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z wykładów poświęconych prawu spółek w pigułce. Dzisiaj, proszę Państwa, <clears throat> przejdziemy po poprzedniej spółce do kolejnej dość specyficznej spółki, spółki partnerskiej, proszę Państwa, która podobnie jak zresztą spółka komandytowa akcyjna jest spółką w prawie polskim stosunkowo nową, choć ta nowość to już jest prawie dwudziestoletnia, ponieważ została wprowadzona do prawa polskiego dopiero przepisami Kodeksu Spółek Handlowych z piętnastego września dwutysięcznego roku. Przepisy Kodeksu Handlowego z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku tego typu spółki nie przewidywały. Spółka partnerska, zgodnie z definicją zawartą w artykule osiemdziesiątym szóstym paragraf jeden Kodeksu Spółek Handlowych, jest to spółka osobowa utworzona przez wspólników zwanych partnerami w celu wykonywania wolnego zawodu w spółce prowadzącej przedsiębiorstwo pod własną firmą. Przepisy dotyczące tej spółki zawarte zostały w artykułach od osiemdziesiątego szóstego do sto pierwszego Kodeksu Spółek Handlowych, przy czym ustawodawca stosuje tutaj technikę odesłania, stanowiąc, że w sprawach nieuregulowanych w tych przepisach stosuje się do spółki partnerskiej odpowiednie przepisy o spółce jawnej, chyba że ustawa stanowi inaczej. Proszę Państwa, spółka ta jest spółką dość specyficzną ze względu na znaczące ograniczenie kręgu podmiotów, które mogą być wspólnikami, owymi partnerami w tej spółce. O ile w przypadku pozostałych spółek prawa handlowego, proszę Państwa, takich ograniczeń co do osób wspólników w zasadzie nie ma, proszę Państwa, ich wspólnikami mogą być zarówno osoby fizyczne, jak i osoby prawne, ewentualnie inne jednostki organizacyjne, nie, ewentualnie jednostki organizacyjne nie posiadające osobowości prawnej, posiadające zdolność prawną, chyba że przepisy szczególne stanowią inaczej. K S H tutaj nieliczne wyjątki zawiera, przykładowo jednoosobowym założycielem spółki z o o nie może być inna jednoosobowa spółka z o o, podobnie jak założycielem jednoosobowym spółki akcyjnej nie może być jednoosobowa spółka z o o, ale zasadniczo ten krąg podmiotów mogących być wspólnikami spółek handlowych jest zakreślony bardzo szybko, w zasadzie pozbawiony istotnych ograniczeń, przynajmniej przez przepisy Kodeksu Spółek Handlowych, bo co innego przepisy szczególne dotyczące szczególnych rodzajów spółek. Natomiast, proszę Państwa, w przypadku spółki partnerskiej ten krąg jest zakreślony przez ustawodawcę bardzo wąsko, proszę Państwa. I to jest jedna z jej podstawowych cech charakterystycznych, z którą zresztą są związane dalsze cechy charakterystyczne różniące ją od pozostałych spółek handlowych. Mianowicie, proszę Państwa, wspólnikami spółki partnerskiej, czyli partnerami, mogą być wyłącznie osoby fizyczne uprawnione do wykonywania tak zwanych wolnych zawodów określonych w artykule osiemdziesiąt osiem Kodeksu Spółek Handlowych, proszę Państwa, ewentualnie w odrębnej ustawie, ale to w grę w tym momencie wchodzi tylko zawód psychologa. Tutaj, proszę Państwa, tymi zawodami przykładowo wymienionymi w artykule osiemdziesiąt osiem są adwokaci, architekci, lekarze, księgowi, notariusze, doradcy podatkowi, radcowie prawni, tłumacze przysięgli, proszę Państwa. Przy czym od razu zaznaczę, że katalog zawodów z artykułu osiemdziesiąt osiem K S H uprawniających daną osobę fizyczną, jest człowieka do bycia partnerem w spółce partnerskiej, nie do końca pokrywa się z katalogiem wolnych zawodów w rozumieniu przepisów podatkowych. Tradycyjnie. Prawo podatkowe sobie, prawo handlowe sobie. Tutaj, proszę Państwa, o prawie podatkowym się wypowiadał nie będę, bo mi nie wypada używać wyrazów różnych. Więc, proszę Państwa, wracając do problematyki dotyczącej spółki partnerskiej. Ograniczenie tego kręgu podmiotowego do osób wykonujących te wolne zawody, tak zwane, wskazane w artykule osiemdziesiąt osiem K S H. Zauważmy, że tam nie ma osób potocznie uznawanych, określanych jako wolne zawody, na przykład dziennikarza, jakiegoś aktora, artysty i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Bo, proszę Państwa, chodzi właśnie o ograniczenie tego kręgu podmiotowego, o precyzyjne określenie, kto może być wspólnikiem, partnerem w spółce partnerskiej, a kto nie. To jest ściśle określone. To wszystko są zawody, które mogą być wykonywane tylko przez osoby posiadające określone uprawnienia, z reguły potwierdzone egzaminem państwowym, ewentualnie korporacyjnym. Żeby być adwokatem, trzeba skończyć studia prawnicze, odbyć aplikację, uzysk-, zdać egzamin, uzyskać wpis na listę adwokatów, ewentualnie radców prawnych, notariuszy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast aktorem, którego też uważamy powszechnie za wolny zawód, może być każdy. Pobieżny przegląd telenowel wskazuje, że również mogą być aktorami osoby, które absolutnie zostać nimi nie powinny. Natomiast, proszę Państwa, tutaj chodzi o jednoznaczne wyznaczenie kręgosłupów i stąd krąg tych zawodów jest zawężony. Zawsze można jednoznacznie powiedzieć, czy dana osoba ma uprawnienia do wykonywania danego wolnego zawodu, czy też nie ma. W związku z tym, proszę Państwa, czy może być partnerem w danej spółce, czy nie może być? Żelazna zasada. Partnerem w spółce partnerskiej, czyli wspólnikiem w spółce partnerskiej, może być tylko osoba uprawniona do wykonywania odpowiedniego wolnego zawodu, proszę Państwa.
Zawodu, który zresztą posiada z reguły swoje regulacje odrębne dotyczące stricte tego zawodu, prawo o notariacie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście musi taka osoba, żeby być partnerem w spółce, posiadać uprawnienia do wykonywania tego wolnego zawodu, który leży w przedmiocie działalności spółki. Nie może być tłumacz przysięgły partnerem w kancelarii notarialnej, mimo że też posiada uprawnienia do wykonywania odpowiedniego wolnego zawodu. Tutaj, proszę Państwa, zadaję sobie pewnie Państwu w tej chwili pytanie, czy możliwe jest łączenie różnych wolnych zawodów w ramach jednej spółki partnerskiej? Otóż kodeks spółek handlowych nie reguluje tej kwestii, nie stoi temu na przeszkodzie, ale proszę Państwa, bardzo często regulacje zabraniające łączenia danego wolnego zawodu z innymi wolnymi zawodami w spółce partnerskiej zawierają, proszę Państwa, przepisy szczególne właśnie dotyczące danego wolnego zawodu. I przykładowo radcowie prawni, my adwokaci mogą tworzyć wspólnie kancelarie prawne, ale już nie mogą sobie dobrać jako partnera, powiedzmy, tłumacza przysięgłego i inżyniera budownictwa na dokładkę, bo on też jest tam jako wolny zawód wymieniony w artykule osiemdziesiątym ósmym Kodeksu Spółek Handlowych, proszę Państwa. Więc żelazna zasada. Tylko ktoś uprawniony do wykonywania danego wolnego zawodu może być partnerem w spółce partnerskiej. To posunięte jest tak daleko, że jeżeli, proszę Państwa, jakiś partner straci prawo do wykonywania wolnego zawodu, tego, który jest potrzebny w tej spółce partnerskiej, na przykład często słyszymy, że na przykład lekarz z powodu błędu w sztuce został pozbawiony prawa do wykonywania zawodu, to musi do końca roku wystąpić z takiej spółki partnerskiej. Również, aby spadkobiercy zmarłego partnera mogli myśleć o wejściu w jego miejsce do spółki partnerskiej, muszą posiadać uprawnienia do wykonywania tego konkretnego, wolnego zawodu, proszę Państwa. Inaczej nie mogą wejść absolutnie do tejże spółki partnerskiej, proszę Państwa. To, jaki wolny zawód jest wykonywany w danej spółce partnerskiej, powinno znaleźć odzwierciedlenie w jej nazwie, czyli w firmie. Firma spółki partnerskiej powinna zawierać trzy elementy, w przeciwieństwie do dwóch w przypadku na przykład firmy spółki jawnej czy komandytowej, gdzie wystarczy nazwisko lub nazwa jednego wspólnika komandytowej komplementariusza i określenie rodzaju spółki, czyli słowa spółka jawna, ewentualnie spółka komandytowa. W spółce partnerskiej muszą być trzy. Nazwisko przynajmniej jednego partnera, określenie wolnego zawodu wykonywanego w ramach spółki oraz dodatek właśnie określający rodzaj spółki, czyli słowa spółka partnerska, w obrocie dopuszczalne używanie oczywiście skrótu S P kropeczka P małe kropeczka, ewentualnie po prostu słowa i partnerzy, czyli na przykład kancelaria notarialna i Ksiński i partnerzy, to będzie prawidłowa nazwa. Natomiast nieprawidłową będzie określenie klinika chirurgii plastycznej Rachu Ciachu spółka partnerska. No, chyba że któryś z partnerów nosi takie dźwięczne, budzące zaufanie do lekarza nazwiska, proszę Państwa. Z tym, że proszę Państwa, ta spółka jest tak ograniczona podmiotowo, że mogą być partnerami tylko osoby wykonujące te wolne zawody, związana jest druga i bardzo specyficzna cecha odróżniająca od pozostałych spółek osobowych, gdzie zasadą przy subsydiarnej odpowiedzialności wspólników jest solidarna odpowiedzialność tychże wspólników. Natomiast, proszę Państwa, w spółce partnerskiej następuje zróżnicowanie zakresu odpowiedzialności partnerów w zależności od podstawy powstania zobowiązania. Mianowicie, proszę Państwa, w przeciwieństwie do spółki jawnej, odpowiedzialność jest solidarna. Niezależnie z powodu działań, którego wspólnika zobowiązanie powstało, wszyscy odpowiadają solidarnie, choć subsydiarnie oczywiście dopiero wtedy, gdy egzekucja z majątku spółki okaże się bezskuteczna. W spółce partnerskiej, proszę Państwa, za zobowiązania spółki związane z wykonywaniem wolnego zawodu przez pozostałych partnerów, jak również za zobowiązania spółki będące następstwem działań lub zaniechań osób zatrudnionych na podstawie umowy o pracy lub innego stosunku prawnego, które podlegały kierownictwu innego partnera, nie odpowiada partner. Odpowiada tylko za te zobowiązania, które powstały w związku z wykonywaniem przez niego samego wolnego zawodu, ewentualnie za zobowiązania będące następstwem działań lub zaniechań osób, które podlegają jego kierownictwu. Czyli w spółce partnerskiej odpowiedzialność za te zobowiązania związane, można powiedzieć w uproszczeniu, z wykonywaniem wolnego zawodu przez partnerów jest indywidualna, a nie solidarna. Każdy partner odpowiada na to, co, za co, w związku z czym sam działa. Jeżeli oczywiście dwóch partnerów lub większa ilość prowadziła wspólnie daną sprawę, powiedzmy kilku chirurgów prowadziło operację i zgodnie ją spartaczyli, no to oni odpowiadają solidarnie, ale pozostali partnerzy już nie. Więc prosty przykład. Jeżeli mamy właśnie ten, że klinikę chirurgii plastycznej, gdzie mamy trzech chirurgów, proszę Państwa, wspólników, partnerów ją prowadzących, I jeden z nich popełnił właśnie błąd w sztuce. Miał coś tam zmniejszyć, a powiększył. Ewentualnie o zgrozo miał powiększyć, a jeszcze zmniejszył. No to, proszę Państwa, tylko on będzie ponosił odpowiedzialność za zobowiązania spółki powstałe w wyniku takich jego działań, a nie pozostali jego partnerzy, proszę Państwa. Zatem w tym przypadku ta zasada solidarnej odpowiedzialności wspólników, stanowiąca cechę charakterystyczną spółek osobowych, zwłaszcza spółki jawnej, zostaje, proszę Państwa, wyłączona. Zastąpiona zasadą indywidualnej odpowiedzialności partnerów za zobowiązania związane z wykonywaniem przez nich wolnego zawodu, ewentualnie związane z działaniem lub zaniechaniem osób pozostających pod kierownictwem danego partnera, proszę Państwa. Ale na czym polega to zróżnicowanie? Zróżnicowanie polega na tym, że, proszę Państwa, za inne zobowiązania spółki niezwiązane z wykonywaniem przez partnerów wolnego zawodu, na przykład podatki, czynsze i tak dalej, odpowiadają wszyscy partnerzy solidarnie. Więc tak jak wspólnicy spółki jawnej. Oczywiście jest to odpowiedzialność znowu subsydiarna, ale ponoszona całym majątkiem, proszę Państwa. Tutaj zaznaczyć, proszę Państwa, też należy, że umowa spółki partnerskiej może przewidywać, że jeden albo większa liczba partnerów godzą się na ponoszenie odpowiedzialności tak jak wspólnik spółki jawnej, a zatem odpowiedzialności solidarnej za wszystkie zobowiązania spółki, również związane z wykonywaniem przez innych partnerów wolnego zawodu. No, proszę Państwa, to jest troszkę bez sensu w tym momencie, no bo to zaciera tę podstawową cechę charakterystyczną spółki partnerskiej, różniącą ją właśnie od spółki jawnej. A zatem, proszę Państwa, kiedy chcemy wiedzieć, jaka jest odpowiedzialność partnerów, czy odpowiadają solidarnie, czy indywidualnie, musimy ustalić, z jakiego źródła wypłynęło dane zobowiązanie. Czy jest to, powiedzieć, zobowiązanie ogólne, którego nie można przypisać do wykonywania wolnego zawodu przez któregoś z partnerów, wtedy fajnie odpowiadają solidarnie? Czy jednak jest to zobowiązanie związane z wykonywaniem wolnego zawodu? A więc, proszę Państwa, wtedy odpowiadają indywidualnie. Wtedy musimy ustalić, który konkretnie partner za to odpowiada. No to w przypadku rzeczonych chirurgów z naszego przykładu może nie być proste, bo nie wiadomo, podwójnie się zabezpieczają. Nie dość, że usypiają pacjenta, to jeszcze nakładają maskę, żeby ich nie rozpoznał, proszę Państwa. Może to więc nie być proste. Oczywiście żartuję tak naprawdę, jest to do ustalenia i wtedy ponoszą odpowiedzialność indywidualną, proszę Państwa.
W skrócie, jak wygląda kwestia utworzenia spółki, prowadzenie partnerskiej, prowadzenie jej spraw i reprezentacji. Podobnie, proszę Państwa, jak utworzenie spółki jawnej, również utworzenie spółki partnerskiej wymaga spełnienia dwóch wymogów. Po pierwsze, proszę Państwa, zawarcia przez partnerów umowy spółki, zawierającej elementy określone w artykule dziewięćdziesiąt jeden Kodeksu Spółek Handlowych, w tym określenie wolnego zawodu wykonywanego przez partnerów w ramach spółki. Umowa ta, proszę Państwa, powinna być pod rygorem nieważności zawarta na piśmie. Nie jest więc to wymagana forma aktu notarialnego, ale forma pisemna jest zastrzeżona pod rygorem nieważności. Drugim elementem, drugim niezbędnym elementem, żeby powstała spółka partnerska, jest wpis tej spółki do rejestru sądowego. Zgłoszenie, proszę Państwa, spółki do o wniosek o wpis powinien zawierać elementy określone w artykule dziewięćdziesiąt trzy paragraf jeden K S H i należy do niego dołączyć dokumenty potwierdzające uprawnienia każdego partnera do wykonywania odpowiedniego wolnego zawodu, żeby nikt się tam nie prześlizgnął nieuprawniony jako partner. Tak samo jak spółka jawna, spółka partnerska również powstaje dopiero z chwilą wpisania jej do rejestru. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o prowadzenie spraw i reprezentację spółki partnerskiej, opiera się ono co do zasady na tych samych regułach, co w przypadku spółki jawnej. A więc każdy partner ma prawo i obowiązek prowadzić sprawy spółki, reprezentować spółkę samodzielnie, chyba że umowa spółki stanowi inaczej. W umowie spółki partnerskiej mogą jednak partnerzy przewidzieć, że prowadzenie spraw spółki i reprezentację powierza się specjalnemu organowi, zarządowi spółki partnerskiej, do którego stosuje się odpowiednie przepisy dotyczące zarządu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. To, proszę Państwa, znowu jest ewenement w spółkach osobowych. Jest to jedyna spółka osobowa, gdzie może być powołany zarząd, choć nie musi. Zależy to od woli partnerów. W innych spółkach osobowych prowadzenie spraw spółki należy do wspólników jako takich. Ich prawo do prowadzenia spraw spółki i reprezentacji opiera się na fakcie bycia wspólnikami, czy to wspólnikami spółki jawnej, czy komplementariuszami komandytowej lub komandytowo-akcyjnej. A w spółce partnerskiej mogą partnerzy powierzyć prowadzenie spraw, sprawy zarząd, spraw spółki zarządowi którymi mogą być osoby trzecie, choć, proszę Państwa, członkiem zarządu musi być co najmniej jeden partner, bo powołanie zarządu nie zmienia zasad odpowiedzialności. To dalej jest spółka osobowa, dalej partnerzy odpowiadają całym swoim majątkiem bez ograniczenia wysokości subsydiarnie za zobowiązania spółki. Ale zwalnia ich to z konieczności odrywania się od tego wolnego zawodu, proszę Państwa, dla bieżących spraw spółki, dla prowadzenia tych spraw reprezentacji spółki. Bo przecież fakt, że ktoś jest świetnym chirurgiem, skoro już ich się tak uczepiliśmy do końca, przykłady będą na lekarzach szły, nie znaczy, że będzie świetnym menedżerem i będzie świetnie zarządzał spółką. W spółce jawnej nie ma problemu. Oni mogą sobie dobrać wspólnika menedżera i jemu powierzyć prowadzenie spraw, reprezentację spółki, bo tam, proszę Państwa, nie ma ograniczeń podmiotowych. To musi być to uprawnienie do wykonywania wolnego zawodu. A więc, żeby go nie odrywać od jego wykonywania, ustawodawca jakby mówi partnerom, jeżeli chcecie, możecie sobie powołać zarząd. I tylko jeden z was niech tam będzie, bo jednak wy odpowiadacie. Ale jeżeli nie chcecie, to zarządu spółki powoływać nie musicie. Możecie sobie sami nią rządzić, tak jak wspólnicy spółki jawnej, proszę Państwa. Jakie są przyczyny na koniec rozwiązania spółki partnerskiej? Otóż rozwiązanie spółki partnerskiej powodują po pierwsze przyczyny przewidziane w umowie spółki. Na przykład upływ czasu, bo może być spółką zawartą na czas nieoznaczony, może być na czas oznaczony. Osiągnięcie celu spółki i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, jednomyślna uchwała wszystkich partnerów. Po trzecie, ogłoszenie upadłości spółki. Teraz po trzecie. Po czwarte, prawomocne orzeczenie sądu. Po piąte, utrata przez wszystkich partnerów prawa do wykonywania wolnego zawodu. Powiedziałem, wolne, te wolne zawody z artykułu osiemdziesiąt osiem K S H charakteryzują się tym, że można stracić prawo do ich wykonywania. Jak stracą wszyscy, no to nie ma spółka racji bytu. Ona jest powołana w celu wykonywania tego wolnego zawodu w spółce. I wreszcie, proszę Państwa, po szóste, specyficzna sytuacja. Gdy w spółce pozostanie tylko jeden partner lub tylko jeden partner posiada uprawnienia do wykonywania wolnego zawodu związanego z przedmiotem działalności spółki. Jest to też podstawa do rozwiązania spółki, ale wtedy to rozwiązanie powinno nastąpić najpóźniej z upływem roku od dnia zaistnienia tego stanu, a w ciągu tego roku może do spółki przystąpić nowy partner uprawniony do wykonywania odpowiedniego wolnego zawodu i spółka wtedy będzie dalej istniała.
Proszę Państwa, dlaczego? No, ustawodawca tu dostrzega, że specyfikę tej spółki partnerskiej, że ciężko może być znaleźć nowego partnera, nowego wspólnika, dlatego daje jakby rok na poszukiwanie. Przez ten rok ta spółka istnieje de facto jako spółka jednoosobowa, co jest znowu wyjątkiem wśród spółek, proszę Państwa, osobowych, handlowych, albowiem co do zasady one jako spółki jednoosobowe istnieć nie mogą. Spółki kapitałowe mogą istnieć jako jednoosobowe. Z o o, prosta spółka akcyjna, spółka akcyjna, proszę bardzo. Je osobowe nie. Ale tu jest jakby ten rok karencji. Na poszukiwanie nowego partnera. Jeżeli on wstąpi do spółki, to już jest dwuosobowa, proszę bardzo, mamy dwie osoby uprawnione do wykonywania wolnego zawodu odpowiedniego oczywiście. Spółka będzie funkcjonować nadal. Jeżeli znów przez rok nie do, przystąpi do spółki nowy partner, no to proszę Państwa, musi ulec rozwiązaniu, bo jednak jest to wyjątek. Spółka osobowa jako jednoosobowa funkcjonować nie może. Analogicznie, proszę Państwa, w przypadku spółki jawnej zaistnienie podstaw rozwiązania powoduje konieczność powołania likwidatorów i przeprowadzenia likwidacji spółki partnerskiej. Jeżeli upadłość, no to wiadomo, w oparciu o przepisy prawa upadłościowego przez syndyka. Jeżeli, proszę Państwa, inne przyczyny, to likwidatorzy, którymi są wspólnicy uprawnieni do prowadzenia spraw spółki, ewentualnie członkowie zarządu, jeżeli jest, załatwiają bieżące sprawy spółki, ściągają należności, spłacają zobowiązania, spieniężają majątek, zgłaszają wniosek o wykreślenie spółki z rejestru sądowego. Z chwilą wykreślenia spółka partnerska przestaje istnieć, kończy swój byt prawny, a my kończymy nasz wykład. Zapraszam na kolejne ewentualnie osoby zainteres- osoby zainteresowane. Zapraszam na kolejne wykłady dotyczące polskich spółek handlowych. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.